Cześć, tu ja, TYmonster. A dzisiaj co robimy, tata?
Po ostatnim teście, wielkim teście czekolady, zostały nam czekolady.
Tak, teście czekolady. Czekolady.
No nie zjemy ich, a szkoda, żeby się zmarnowały.
Tak.
Więc zrobimy z nich po prostu brownie.
Tak. Jest twarda troszeczkę.
Zaraz się pożygam, Tymon, na ten stół.
A jakie mamy czekolady?
Teoretycznie, teoretycznie brownie powinno być z gorzkiej czekolady, znaczy w sensie z takiej siedemdziesiąt procent. I taką siedemdziesiąt procent to mamy jedną kawałek tylko i to jest siedemdziesiąt gram, a potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt gram czekolady. Jeszcze jest taka siedemdziesiąt procent. Możemy dorzucić też taką trochę.
Dobra, tą możemy.
Czekoladę połam na małe kawałki, orzechy i migdały posiekaj. Tyle. Cyk. To schowamy. I pokaż teraz tyle. No, tyle. I z tego jeszcze weźmiemy
A z karmelowej? No mniej pewnie.
tyle. Dobra. I teraz połam na małe kawałki te wszystkie czekolady, które tutaj są.
Na takie malutkie?
No tak, na małe kawałki.
Wzór M M S-a.
Czekaj, dobra.
Siekamy orzechy. I jeszcze będziesz coś jadł?
Nie.
Chyba sobie żartujesz. Przed chwilą nagraliśmy ten wielki test i... Ech.
<laughs> Ty czekaj, ale my brownie wtedy nie zjemy.
Tyle. I garść migdałów. Mateusz nie kupił migdałów. Kupił płatki migdałowe.
Ale my kupiliśmy. Spokojnie, ja mogę pokroić migdały?
Nie, nie musimy ich kroić, ja je po prostu połamię. Dobra. Jeszcze trochę. Okej, uważaj z tym nożem. Dobra, mamy migdały. sto mililitrów wody.
Le!
Nawet mniej. No tyle. No mało, no weź, połóż garnek na tym. I włącz. Dodaj cukier do tej wody.
Cukier.
W garnku zagotuj wodę, dodaj cukier, cukier waniliowy.
Cukier waniliowy. Trzeba było łyżeczkę.
Dobra, jest łyżka. Pyk.
Bum.
dwieście czterdzieści gram, to jest strasznie dużo.
dwieście czterdzieści gram?
No.
To więcej nawet niż ta woda.
No to jest szklanka.
Dwie szklanki.
No sporo w sumie.
Co?
Sporo w sumie.
No.
Żeby nam nie wyszło. Dużo cukru.
Słuchajcie, no ja nie wiem, no. Tyle?
Tak, dawaj. Boję się troszeczkę.
Słuchajcie, korzystamy z przepisu Ani Starmach z MasterChefa.
MasterChef.
MasterChef. I zobaczymy, jak coś to będzie na nią po prostu. I to będzie jej wina, jeżeli się otrujemy, rozumiesz? Ania? Otrujesz mi dziecko, tak? Jak się zagotuje to, to musimy ją ściągnąć i dodać czekolady.
A mam jedno pytanie do was, widzowie. Czy chcieliście zobaczyć jeszcze jedną jakąś budowlę moją na moim kanale? Chcecie z Minecrafta czy z Lego? Piszcie w komentarzach.
Słuchajcie, czuję się jak w Breaking Bad trochę.
No.
We, we gotta cook, Jesse. Gotuje się. To teraz tak. Wrzucaj czekoladę do tego.
Lej. Wszystkie?
No. Tak.
Żeby się nie oparzyć.
Co tam jest napisane?
Powolutku. O, już się rozpuszczają. O Jezus. Mmm, jak to pachnie.
I co z tymi jajkami?
Solisz je czy nie?
Jajka roztrzep w misce jak na jajecznicę. Dodaj mąkę, wymieszaj rózgą lub mikserem. Tu była taka rózga, nie? O. To jest rózga, nie? Do jajek.
Tak.
Chyba nie. Nie wiem.
Czepaczka. To jest czepaczka, tato.
Ile tej mąki? osiemdziesiąt gram mąki trzeba, tak? No, powiedzmy, że to jest osiemdziesiąt gram mąki.
O, rozwaliłem orzech.
Tak? To chodź tu teraz trzep to.
Dobra, ty czep czekoladę.
Musisz tak, tak, tak robić.
Ty czep czekoladę.
Tak, tak nie mocno. Tak, żeby się to wszystko połączyło.
Dobrze, a ty czep czekoladę.
Dobra? Dawaj. Co się z tym zrobiło? To ma być chyba jednolita masa.
To totalna porażka.
Mm.
Kitchen Master.
Słuchajcie, powstał nam z tego Jarosław Sokołowski. Czyli co? Masa.
Tato, a kto wymyślił brownie?
Brownie?
Tak.
Brownie zostało wymyślone przez Józefa Piłsudskiego w tysiąc, ach, chyba tysiąc dziewięćset dwunastym roku. On myślał wtedy, już wtedy myślał o przewrocie majowym, który był w, y, który był, y, nie pamiętam kiedy dokładnie, ale w tysiąc dziewięćset chyba dwudziestym szóstym, tak mi się wydaje. No to, to on wtedy już myślał o tym, ale... E, no i wtedy pomyślał sobie, kurczę, jak będę robił ten przewrót majowy, to coś by się przydało tamtym przywieźć do tej Berezy Kartuskiej, do której ich zsyłam. No i postanowił zrobić brownie. Bierz ten garnek i dawaj. I wlewaj cały garnek.
A bez tego? Bez tego?
Z, możesz z łyżką, możesz bez. I, po, i powoli wlewaj go do tego. Powoli, powoli, powoli! Powoli.
Powoli jest.
No właśnie nie jest. Dobra.
Je.
Teraz resztę tego łyżką zgarniaj.
Proszę.
A, szczypta soli. Mm. Dopiero tutaj jest to. A masło? Co z masłem?
Tymczasem jak tata będzie sprawdzał o maśle, ja wam opowiem, kto stworzył erytrotyl. Była to historia w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym.
Władimir Putin rządził Stanami Zjednoczonymi i podczas robienia trotylu nagle wsypał cukier i powstał dzięki temu erytrotyl. Na początku myślał, że to będą jakieś kulki, które parzą w oczy. Zaczął to dawać swoim przeciwnikom i bardzo to smakowało.
Nie dodaliśmy masła. Nie dodaliśmy masła. Tu, tu mieliśmy masło rozpuścić jeszcze.
Tata! Właśnie dlatego wiesz, yy, dlaczego uważam, że powinniśmy...
Nie dodaliśmy masła. Trochę nam się pomyliło, ale myślę, że damy radę. No, zobaczymy, jak to wlejemy do tego, to może zgęstnieje.
Oj, wlewamy. Spektakularne masło. Pan masło trzasło.
Dobra, słuchajcie, no pomyliliśmy trochę kolejność wrzucenia składników, no.
Tata, a jeszcze jedną rzecz wam chcę opowiedzieć.
No.
Kto wymyślił masło?
Kto wymyślił masło? Gosku.
No i
Zupełnie inna jakość.
Dokładnie.
<laughs> To ja wiedziałem.
Gosku, Bóg masła. Masło jest przejrzyste.
Jak Gosku, jak jego twarz. Dobra, jest napisane teraz, że należy to wymieszać łyżką
To była cała straszna historia.
i dodać te orzechy. Uwaga, uwaga, bo mam nóż.
Uuu, nożyk. Bardzo ostre.
Hmm. Dobra. Mieszaj.
Mmm, pachnie to jak kakao.
Pachnie.
Tak, jak takie domowe dopicie kakao.
Na ile trzeba ustawić stopni?
W sumie można by było z tego to zrobić.
sto osiemdziesiąt stopni.
Wiecie, jak zrobić kakao? Najszybciej? Po prostu mieć kubek, mieć tabliczkę czekolady, wsadzić do jakiejś mikrofalówki albo do czegoś, co jest ciepłe mega, a potem podgrzewać sobie to. I proszę, mamy kakao. Domowe kakao zrobione tylko z czekolady. I kubka.
Kubka. Miała być jeszcze, słuchajcie, szczypta soli, ale zapomnieliśmy.
Eee, X D.
W ogóle ja nie wiem, co z, co z tego wyjdzie. Dobra, uwaga. Teraz dla was mega quiz. Słuchajcie, piszcie w komentarzu, jakie to zwierzę. Uwaga. Ruf, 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 ruf. To jest pierwsze. A zwierzę numer dwa? <laughs> Ty, ja nie, ja nie wiem sam, co to jest.
Czekaj.
To jest pterodaktyl.
<laughs> Trzeba tę formę czymś...
<laughs> Nie.
Nie, nie.
Nie.
Po co?
Nie, trzeba nalać tutaj tą czekoladę. O nie, za mało chyba forma.
Nie, no idealna.
Po co?
Dobra, uwaga.
Kamieniołomy, kamieniołomy.
Jak to nie wiem?
Jak to w życiu? Ciekawe, co nam wyjdzie. Czy nam wyjdzie bardzo suche ciasto? A na ile minut?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć? Zrobimy chyba krócej. Jakieś połowę.
Ile jest napisane?
Mocny nasz jest piekarnik.
dwadzieścia pięć minut. Robimy je dwadzieścia minut, bo my nie ufamy temu piekarnikowi, bo on za dobrze chodzi.
Tak. Za dobry jest.
No nie.
Zapomnieliśmy o kostkach.
Tymon nie, nie dorzucił czekolady. Zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. To jest najbardziej failowy odcinek z wszystkich odcinków. Nie dodaliśmy masła w momencie, w którym trzeba było. Zapomnieliśmy o soli.
Tak. Oraz...
Nie wiem, czy za, czy za dużo mąki nie daliśmy.
Aha, i zapomniałem o czekoladzie.
I Tymon zapomniał jeszcze o istotnym siedemdziesięciogramowym kawałku czekolady.
No, nie pokazałeś mi, nie połamałeś mi, nie, od... nie otwierałeś w ogóle tej czekolady.
E, mamy dwadzieścia minut. Sprawdźmy, jak się sprawdza ciasto.
Wykałaczką.
Nie dwadzieścia minut.
Mamy wykałaczkę?
Nie mamy.
Yy, albo tym, zapałką.
Albo pałeczką.
Pałeczką japańska. Japan.
Bo jest wilgotne takie w środku, mocno.
To dobrze.
Hmm.
Kurde, chyba jeszcze, co?
No właśnie nie wiem. Patrz, bo ono nie zostaje. Nie no, czekaj, ono się tak rusza całe. Może jeszcze? Tak, chyba jeszcze, bo tu to jest woda.
Pięć. Jeszcze dajemy to.
Moim zdaniem woda. Jest mokre strasznie, ale...
Dajemy jeszcze kolejne dwadzieścia minut.
No zobaczcie, takie mokre jest, że... Że nic się nie przylepiło do tego. Hmm.
Jeszcze dajemy temu coś.
No nie no, poczekajmy jeszcze pięć minut w takim razie. No.
No, słuchajcie, no wygląda ładnie.
Musimy chwilę poczekać, Tymon.
Bardzo długo pewnie.
Chyba, że je wsadzę do lodówki po prostu teraz, to będzie szybko się chłodno zrobi.
Tak. Na ile?
No nie jest spieczone.
Nie jest spieczone?
To jest takie wilgotne. No dobra, musimy poczekać chwilę, aż ono trochę ostygnie.
Chyba długo to potrwa.
I nie wiem, z piętnaście minut i
piętnaście minut.
sprawdzimy. Tymonowi zakropili oczy.
I balonik w rok. Tak. A jak to nasze ciasto?
Bardzo dobrze.
Bo bardzo dobrze widzę, ale to źle.
Eee, no, no dobra, słuchajcie, kroimy.
O, jakoś lepiej widzę.
Hmm. Ono jest nadal ciepłe trochę.
To dobrze.
Mi się wydaje.
O tata, jak ciasto jest ciepłe, to jest dobre.
Czekajcie, czy, czy trzeba je wyciągnąć z tej, z tej, tej?
Chyba tak.
Hmm, jest bardzo wodniste w środku, już go nie wyciągniemy. Czekaj. Próbujemy. Słuchajcie, to jest nasze brownie. Jest e, wilgotne w środku.
Hmm.
Mi dobrze idzie. Dobre.
No nie jest złe. Proszę, Mateusz.
Mamie się spodoba. Ale nie mówcie, jakie czekolady były tam.
No, to są orzechy.
Mhm.
To umrę. Mm, trudno.
A to ty masz...
Masz na włoskie uczulenie?
Mhm.
<laughs>
Ty masz uczulenie na orzechy?
Mhm. Ej, no dobra. Trochę mogło być słodsze.
Mogło być odrobinę słodsze, ale
A dobra.
No.
moim zdaniem wyszło odrobinę za tłuste.
Aha.
Jest coś tak, że tak jakby, tylko dlaczego? Przez masło? Zbyt duża ilość masła?
Może. Ale za późno może dodaliśmy właśnie.
Mm.
Może przez dodanie za późno masła właśnie.
Mogę jeszcze?
<laughs> Możesz.
Ale też?
Możesz, a ty też już zjadłeś. Czyli najprawdopodobniej kwestia jest tego, że wrzuciliśmy te masło za późno.
Aha.
I przez to to masło nie złączyło się tak, jak powinno. Zresztą dla mnie cała kostka masła to jest strasznie dużo. No.
No.
Ja się aż sam zdziwiłem, że w tym przepisie tak było. Nie jest to mój typ ciasta, wolę na przykład, jak robiliśmy na przykład tamto pomidorowe u mamy.
A.
Albo pomidorowe, albo to marchewkowe, to takie wolę.
Marchewkowe? Tak. Były dobre.
Bo ja nie jestem jakimś super fanem czekolady. No ale bym powiedział osiem na dziesięć.
A
A ty?
osiem na dziesięć.
osiem na dziesięć.
Czyli osiem na dziesięć. Moi drodzy, albo dwadzieścia cztery na trzydzieści. Dobrze. Um,
Pamiętajcie, żeby zostawić suba.
Co ty tam bełkoczesz z tym ciastem w buzi?
Pamiętajcie, żeby zostawić suba, lajka i komentarz.
Tak, napiszcie po prostu, co, co mamy ugotować w następnym odcinku.
Właśnie!
Pa!
Pa! Dawaj suba, lajka i komentarz! Tymonster!